Dobra, jadę.
Popchajmy ją, żeby nie skręciła. <laughs>
Co za parówy. No ale...
Czekaj. Dzień dobry, cześć, czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Bertbert, Ren i Joszelka.
Hejka!
I
Dzień dobry.
Cześć, cześć.
dzisiaj GTA Online.
Zastanawiałem, który ja jestem. Na początku myślałem, że Joszelka, potem, że Paveł, ale dochodzi do
Ja nie wiem.
Dobra, słuchajcie, robota Vespucci, proszę bardzo, jesteśmy w dokach.
mnie, że skie.
Ren zaczyna. Fokus Ren.
Mhm, fokus Paweł.
Jaki?
Jak?
Jaki fokus tren? Ja ci dam.
Tak blisko jest. Ej, tuż za tobą się zrespiłem, ale czad.
Chyba...
Tak bliziutko?
Jaki czat?
Uciekiniera?
W sensie, że ten gaz trujący?
Ren! Mam coś dla ciebie.
Ta, jasne.
Kajdanki!
Co to niby jest? Co to jest niby tutaj?
No wow.
Czemu tu nie ma przejścia?
Jest zamknięte jakieś metalem. Nie mam żadnego pojęcia, ale nie ma przejścia i chyba zablokowałem cię.
Tego nawet nie było na mapie.
Ren chyba utknął.
Niby tak.
Niby tak, czy niby nie?
Niby tak, niby nie.
Nie.
Walczy, walczy.
Ty, czekaj, no bo wyjeżdża, ej! Jak go pilnujecie?
O, dzięki.
No to Paweł, czemu ty śpisz, no?
Ja śpię?
Dzięki, dzięki.
<laughs>
W żadnym wypadku. Stój, Ren, poczekaj, mam dla ciebie coś.
To ty go aresztowałeś, nie my. To ty miałeś pilnować zbiega.
Ty, pa, bo kartony się przewalają, a Hanka od tego zginęła.
<laughs> No
To?
Dobra, trzymaj go, pa, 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 ej.
weźcie, co wy tak tryhardujecie od razu?
Stój, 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 pa, pa, pa. Joszelka!
Tak?
Co ty, patrz co zrobiłeś Renowi, ej.
Dobra, zniszczę was.
<laughs>
To
<laughs>
Jakby co, to Joszelka cię tak zatrzymała, nie?
już ten czas.
Żeby nie było.
Jak nas zniszczył?
Prawda.
Jakby co, to teraz jestem najlepszy.
Joszelka, nie wiem czy pamiętacie, ale w poprzednim odcinku Joszelka strasznie płakała, że się fokusujemy na niej, a teraz dosłownie w pierwszej minucie złapała Rena.
No bo tak było. No bo tak było. Się fokusowaliście jak
No.
Rozgrzała się.
parówy.
W ogóle
Tak było, nie zmyślaj.
I to jeszcze wszystkie boty.
te radiolki są jakieś szybkie strasznie, patrzcie.
Wy plus 10 botów.
Ale tutaj ciężko się, kurczę, orientacyjnie dostać gdzieś, bo pozamykane są tutaj rzeczy.
Ja... Tak?
Chyba zrobię Alt F4.
Gdzie?
Czekaj, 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 czekaj.
No to samo co ja chciałam w poprzednim odcinku zrobić.
<laughs> 4. Dobra, oczywiście standardowo w komentarzach piszcie, kto zrobi wszystkie punkty.
Chodź tu.
Albo kto najwięcej, no.
Tak, albo kto najwięcej.
Ojej, ojej, ojejku.
Jest ciekawy.
Pa, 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 leży, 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 pa, leży i kwiczy. O, blok, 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 blok.
Ty no jak
Chyba box stop.
No stanął normalnie.
wstał, kurde.
Ty, pa, przejechał.
Paweł jak skacze.
Ła!
Mam wrażenie, że to auto...
Ała.
Że to będzie najgorsze auto do ucieczki.
Tak, że nawet by na złomie go nie wzięli.
Dobra, zobaczymy.
Ale o ile zakład, że Paweł i tak sobie da radę.
<laughs> Nieprawda.
Pewnie tak, no. Bo będzie ostatni, będzie już znał po
Nieprawda.
<laughs> No
Wiesz co,
prostu wszystkie punkty, nie?
najgorsze.
to byłoby zbyt nudne, więc ja raczej na tym odcinku
Tak, tak.
No tak.
postaram się ten... <laughs>
Jasne, no.
Postaram się trochę mniej spocić, no nie?
Troll face, troll face.
Tak, ty się zawsze pocisz, niezależnie od tego, czy chcesz, czy nie.
Ty, co jest, pa?
Hej, Ren.
O, dobra.
Nie.
Pa, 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 patrz teraz.
Utknąłem.
Fu, fu, fu! John
Aha.
No dobrze, Paweł, dobrze.
Cena!
Metalowy słupek wziął i cię porobił.
Uważaj, bo ty musisz jechać tam? Dobra.
Ty, pa, on tam jedzie. Po torach. Joszelka, przepraszam.
Ła, weź się uspokój.
Gdzie ja nie jadę?
Dobra, Ren, stój, zatrzym... Oj, pa, skręca.
Ty, to był punkt.
Już zapamiętujemy, gdzie są punkty.
No, dobra, trzeba zapamiętać.
Kurde, te punkty to są w takich dziwnych miejscach bardzo.
Ała!
Ty, czekaj, bo tu jest lipa jakaś. Ty, jak on pojechał?
Jakieś rurki tu są.
<laughs>
Mieścisz się?
Masakra, jak tu jest... Ren, co się stało?
Ten.
Ren się utopił.
Ja też właśnie prawie się utopiłam.
Spoko.
Celowe to było,
Ren.
Tam
Ale wiesz, że myć auto
żeby nas zmylić po
nic nie
to
prostu.
było nawet.
najlepiej nie w rzece, tylko normalnie nad morzem, nie?
Jak tędy wyjechać?
<laughs>
<laughs> Dobrze, pociąg!
Serio? Serio?
To pociąg?
<laughs> Pociąg go zablokował.
Serio?
Chwila, jak tu wyjechać stąd?
Chyba
Żebym się zrespiła w jakimś
Czekaj, tu, tędy, tu.
Kurde.
miejscu.
mi się nie chce po prostu.
Stać, Ren, poczekaj. Poczekaj na Bertberta, mam dla ciebie coś.
Nie dość, że wyminąłem ledwo Bertberta, to wjechał mi pociąg, serio.
Pociąg policyjny.
No.
Hej!
Tak, pociąg.
Hey.
O, Paweł!
No Joszelka, gdzie czołówkę?
And goodbye, right now. <laughs> Haha, goodbye
No co?
Joszel.
appetite.
Dobra, słuchajcie, te doki to są naprawdę zdradzieckie jakieś trochę.
Tutaj lepiej nie wjeżdżać ogólnie, bo ja
Papa, stacja benzynowa,
No.
tu nie umiałam wyjechać.
dawaj, dawaj go, rozwalimy.
<laughs>
Dobra, otoczyć, otoczyć, szybko!
Otoczcie mnie opieką.
Wjechać
No gdzie ten bot mi tu wyjechał?
w stację benzynową wjedźmy wszyscy.
O, rany.
Dajesz, Joszelka, jedziesz, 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 jedziesz.
Ała, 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 nie klep mnie!
No jedź, jedź, wrzucaj!
Nie klep mnie!
Koguty włącz!
Weź tego policjanta skasuj.
Włącz io, io.
Dzięki.
Dobra, jedź, jedź tam, jedź, jedź!
Dzięki.
To
<laughs> Dzięki.
Jadę tutaj.
dzięki. No Joszelka, no gdzie mnie tu i ten?
Ile mam czasu?
Elektryczne cosia.
9 sekund, spoko.
Zdążysz?
Nie.
Ej, to może być trudne. To naprawdę może być trudne. Jak Renowi to nie poszło.
No. To będzie ciężkie.
O nie!
<laughs>
No, to może być naprawdę jeden z najcięższych tak naprawdę pościgów policyjnych.
To było jedyne rozsądne wyjście.
Rozsądne rozwiązanie, no dobra.
Tak.
Okej.
Tylko 8 zdobyłem. Przynajmniej trochę poza połowę, niech będzie, że wow.
A ja zdobędę dwa?
Ho, ho, ho.
Jak zdobędę dwa, to będzie dobrze.
Czekać, teraz będzie przerwa na pączki, czy nie?
Przerwa na pączki? No właśnie, nie wiem, musimy się zastanowić.
Tak. Teraz jest przerwa na pączki dla policjantów. Tak, zdecydowanie.
Nie, zdecydowanie nie.
Okej, najgorsze jest to, że ja jeszcze nie wiem, którędy tam się jeździ.
Ale ty masz pączki, więc to musimy cię złapać, bo ty masz pączki.
Dobra, czerwony telefon zadzwonił, czyli ten od zadań specjalnych.
Nie, nie.
Dobra. Masz pączki.
Odebrałem.
Gazu, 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 ciśnij!
Nie, bo Paweł znowu będzie za mocny po prostu.
Kasowany?
No.
Będzie kasowany zaraz, patrz go.
Nie no, jak to się w ogóle nie rozpędza, no nie?
No nie, to jest auto, no.
To auto się nie rozpędza po prostu.
Musieliby mi płacić, żebym nim jeździł.
Embrace the classic.
Chodź tu.
Łoty!
No i zatrzymany. No nie no!
No weź ktoś, pchnijcie mnie tam!
Dobra, spokojnie.
Ej, no bez jaj.
Jednym strzałem go załatwiłem.
Znowu to samo.
Ej, uwalnia się.
Nie, nie, nie. Niech traci czas, niech traci czas.
Nie, nie, dobra. Proszę mnie tam z daleka, z daleka, z daleka, gdzieś daleko, mega daleko proszę mnie zrespić.
No
Nie tam, dobra.
Ale zniszczony Paweł.
mnie respiło bardzo daleko od was, także wiecie. Wcale to nie sarkazm.
Dobra, ja cisnę. Idę stąd, idę stąd. Nie, nie. W drugą stronę, uciekam. Nie będę się...
A czemu chcesz kogoś cisnąć, Paweł? Po co?
Właśnie, co ty? Dramy?
Cisnąć jak cytrynę?
Dramy chcesz jakieś?
Co?
Wycisnąć dramy.
Kogo chcesz cisnąć?
Jeszcze nie wiem.
Czekaj, chyba tędy przejadę. Ej, nie no, bez jaj, tu łatwo nas utopić.
Bierzesz... Nie, no tutaj też nie przejadę.
O, weź się utop. O, weź się utop.
<laughs>
Okej, tam chyba...
Au.
Dobra.
Ojej, dobra, odwróciłam cię przynajmniej.
<laughs> No.
Serio, nie mogę się przebić przez tą siatkę?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Co jest nie tak z tą siatką?
Ała, ty bocie!
Dobra.
Co? Gumowym młocie?
Wiedziałam, że on się spoci.
Paweł, zwolnij trochę, bo tu jest ograniczenie prędkości generalnie.
Tam jest gdzieś ograniczenie prędkości.
Widziałeś, tam jest do 10 mil. A ty pewnie ciśniesz 200 mil.
Co za go...
A, idź pan.
Chodź tu, Ren.
Zablokujmy wyjścia, to nie wyjedzie. <laughs>
Co? Utopił mnie!
A, dobra, teraz to już nie
Ren,
Dobra, pewnie
ważne, ale
Bertbert,
się zrespi gdzieś tam.
plan był dobry.
co to miało być? Jak mogłeś?
To się nazywa manewr.
Ej,
Po prawej.
No.
ale to jest naprawdę, to jest mega ciężka robota.
No jest ciężkie, bo kurczę, te punkty chyba nie są za blisko siebie, nie?
Ty, i to jeszcze zamknięta brama tu jest.
Co te auta tutaj robią?
Ej, tu mam zamkniętą bramę.
Ojej, jak mi przykro.
No ja się popłakać.
Sam się popłacz.
Joju. What a cute baby, you wanna cry?
No.
<laughs>
<laughs>
No Bertbert, tak, najlepiej mnie też utop tutaj, nie?
Gonna cry?
No Joszelka, no dawaj, no chodź, utopmy się wszyscy.
Wszędzie cię będę.
No świetnie, no tak, no pewnie.
No, to się już nie utopimy.
Nie, tu już muszę szybko się restartować, bo no chyba się nie da rady. Ej, nie, no naprawdę, to jest mega ciężkie.
Ren się tam zablokował, tu się każdy blokuje.
Dawaj, dawaj. No tu się każdy blokuje, tu się każdy topi, blokuje, wszystko.
Straszna, straszna mapa, straszna.
Spokojnie, Paweł, pewnie jeszcze będziesz miał swoją zemstę i mnie też pewnie utopisz.
Dobra.
No.
Ej, tu jeszcze w ogóle
Zemsta
Te,
policyjny bot
minionku.
ale nie jest źle, bo masz tyle, co ile ja uzbierałem przez całą mapę.
jedzie na mnie.
No i już masz więcej.
No i że to się nie da rozwalić, no chyba kogoś pogrzało.
O rany. Dobra, ja sobie przejadę może tędy.
Ale tu jest dużo takich małych słupków, których się nie da po prostu zniszczyć i się odbijasz cały
Tak.
No i gdzie ty?
czas od tego.
O, i pojechał
No
No przed
tamtędy.
No, wyminął mnie.
chwilą stamtąd przyjechałem. No.
Ja tak samo.
ja właśnie specjalnie tak pojechałem, wiesz, inną stronę.
<laughs> Ja nie mogę.
Dobrze, pociąg. Blokuj go, blokuj, dobrze. Bardzo dobrze.
Hop, hop, hop.
Ty, no smart to było. <laughs> Paweł próbuje pociąg wyprzedzić.
No próbuję tutaj.
Ty, on tu punkt miał.
Dobra, jest punkcik. Tak, tak, ten punkt wziąłem właśnie.
Nie przemyślałem tego.
Została minuta i 5 punktów, więc tu jest mały problem.
Jestem słabym gliną.
Au.
Sorki, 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 sorki.
Wow, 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 wow.
Jak wy macie szybsze auta, to jest niesprawiedliwe.
Biją. No, są trochę szybsze. Tamten Dodge był, kurde, dużo szybszy.
To jest... I teraz mnie znowu ktoś utopi.
O, ja już się szykuję, żeby cię utopić, Paweł.
No dobra.
No.
No właśnie z pewnością to czuję. Tam w ogóle
Kurde, ale teraz to jak
Gdzie
jest punkt.
żeś...
wy jesteście w ogóle?
Teraz jak tak jedziesz, to cię, kurde, ciężko dogonić.
Jerona.
No.
Dobra, pięknie.
Barierka.
Dobra, mamy to, mamy tu jedną.
Ty, no on to jeszcze zrobi, nie?
Nie zrobi. Nigdy! Ja mu na to nie pozwolę.
<laughs> Czekaj.
Może kiedyś was dogonię.
Sam się zaraz zablokuje.
No bez jaj, naprawdę.
Legenda mówi, że kiedyś was dogonię.
Sam się zablokowałeś?
Dobrze, Paweł. Nie zmieniaj się.
Znowu.
O, dobra.
Znowu ta...
To się nie zmieniaj. Wypad.
Ła!
Ej, 15 sekund zostało. Nie, tak nic.
Nie dasz rady.
<laughs>
Nie, to jest punkt, daj mi go!
Nie!
Nie!
Daj mi punkt!
Nie.
Zostały mi, no co prawda 3 w 5 sekund to nie zrobię, ale przynajmniej będę miał jeszcze 13.
Nie będziesz.
Nie!
Nie, bez jaj. Tu dosłownie na tych radiowozach stał 13 punkt, nie?
Nie.
Aha.
<laughs> Tak jak w jednym z poprzednich odcinków.
Ja. Okej, czyli 12 punktów zrobiłem. Okej.
I tak się spociłeś.
Zawsze coś. No trochę
I
No, ale
się spociłem.
tak.
mało jak na tryharda, nie?
Ale tu łatwo utopić kogokolwiek, nie?
<laughs>
No, to fakt.
Ajajaj. Co? Nie włączyłem nagrywania?
Wystarczy chwila nieuwagi.
Tak. A jeszcze miałem tam punkt, jeszcze jeden taki bardzo wysunięty.
Musimy zacząć od nowa? Okej.
Ojej.
I mówię, że tam nawet nie jadę, bo tam trzeba pojechać i wrócić tą samą drogą, gdzie jest bardzo ciasno.
Byłoby najgorzej.
I na bank tam można kogoś od razu utopić, nie?
A jak się umrze, to też minus ten?
Tak.
Sekundy?
Tak.
Aha.
Tak, dlatego wolałem skoczyć do wody niż przytrzymać F. Kto teraz jest?
Dobra, czyli co, teraz Joszelka, tak?
To...
Chyba tak.
<laughs>
O, Joszelka.
No i już czuję, będę gnębiona.
O, hello there!
Będziesz gnębiona? Nie, no skąd?
No i już jestem gnębiona, no i
Hello there, Joszelka.
Stop!
możesz mi... No i to jest właśnie cała zabawa z wami.
No ale przepraszam bardzo, ty Rena też zatrzymałeś w tym samym miejscu, w tym samym momencie.
I to jest cała zabawa z wami.
A mnie też zatrzymaliście dokładnie w tym samym miejscu, musiałem się respić.
No, ja
Więc proszę mi się tu nie pluć, że normalnie jesteś poszkodowana.
Cała... No ale nawet ruszyć nie mogę stąd.
Jesteś złodziejaszkiem zwykłym teraz.
No ale daj mi chociaż podjechać stąd, a nie, no ja...
zwykłym złodziejem.
No i zaraz 10 radiowozów tu będzie.
A wyjść... <laughs>
No zostaw mnie.
Czekamy na wsparcie.
<laughs>
Nie! Szybko, teraz utopić ją szybko!
No, no.
Pchaj, pchaj, pchaj! Kto to jest?
Ale nie swoich, Paweł.
<laughs> O nie.
<laughs> Kogoś utopiłem.
Bota wywaliłeś.
Chyba swojego człowieka. No i zdarza się. Życie bywa brutalne.
Czekaj, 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 bo ona łapie fokus. Ma 3 punkty już.
Ty, właśnie, szybko, musimy ją tam tentegować. Ty, co jest?
No co jest?
Wylądowałem na Yoshi.
Co to miało? Gdzie ona pojechała? Co to miało być w ogóle?
No tutaj, z tej strony.
Co to za miejsce? Aha, tu. Dobra.
Aha!
Dobra, stój, stój!
Stop right there! Ale mnie stuka. Masz teraz.
Pa, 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 trzymać, trzymać ją! No i tyle w temacie. Dobra, jedziemy dalej!
Tam jest pół. Popchajmy ją, żeby nie skręciła.
Dobra, jadę.
<laughs>
Co za parówy. No ale...
Czekaj! A to nie, to Ren, dobra.
Trochę się chyba odpłaciłem, ale tam poleciała.
Pomogę ci, Ren.
Dobra, dobra.
Czekaj.
<laughs> Chyba się wolę odrodzić, wiesz?
Ja nawet ruszyć nie mogę.
No nie no.
Bo to jest trochę riski, to spychanie.
Joszelka, poczekaj, wszystko okej. Okay. W ogóle moje auto to już wygląda mega tragicznie, nie?
Dlatego ja się odnowiłem. Ja dzisiejszym sponsorem odcinka jest odnawialnia <laughs> aut.
<laughs> Odnawialnie od nowa.
Odnawialnie od nowa.
Dobra.
Dzięki nim poczujesz się jak mistrz.
Oj, sorry, Paweł.
No nie, no Bertbert, no ty
Brum, brum.
Przed chwilą tu była Yoshi, a nagle ty się pojawiłeś.
skrzywdziłeś mnie.
Ej, Yoshi, widzę Joszelkę.
No tak to, no tak to bywa. No, niestety muszę się zrespić.
Zatrzymaj się.
Nie, ja
Yoshi.
Muszę się odnowić.
się nie zatrzymuję.
Yoshi.
Nie, no bez jaj, strasznie daleko mnie zrespiło.
O! Yoshi.
Ale lipa.
Będziemy cię nawiedzać. <laughs> O nie.
Au!
Dobra.
Już ją miałem, no.
<laughs> Tak.
Nie, no dobra, jadę tam do was.
Widziałem.
Trzymajcie ją tam, trzymajcie ją tam. Dobra, ona wjeżdża na ten punkt, na który ja nie wjechałem.
Najgorzej.
Można ją tam chyba utopić.
<laughs> No, już nie wróci stamtąd, to chyba, że coś wymyśli.
Już nie wróci stamtąd.
Ej, ale te samochody nie mają takiego właśnie przepychu, żeby kogoś.
Ja to widzę. Stop Rider! Co ty gadasz?
Ale
Na razie.
ugrała to normalnie.
Co ty mówisz?
Patrz, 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 szybko, ciachaj ją tam, ciachaj!
To było jak w filmie. Ja tego stałem, widziałem to w zwolnionym tempie normalnie.
No to było jak w filmie po prostu.
Dobrze, dobrze, pa, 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 teraz tu, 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 trzymamy. Paluszek!
No ale weź, nie znęcaj się nade mną, parówo.
Co to za policjant, który z paluszkiem jeździ?
No pokazuję, że trzeba się zatrzymać. Normalnie, ale lizaka nie mam, więc nie pokazuję lizaka, ale mam palucha, nie?
Chupa chups nie ma.
Zatrzymanie się w jednym momencie. Uuu, a masz.
Dobrze, dobrze, pa, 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 pa.
A masz.
Dobrze, dobrze, dobrze. O, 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 o.
A masz. A masz. O, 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 o,
Oj, oj,
Dobra, tutaj.
nie.
oj.
W końcu będzie musiała się zrespić.
<laughs> Chyba tak.
No daj mi, kurde, wyjechać, parówo.
Nie dam. Nie dam.
<laughs> Daj mi wyjechać palucha.
Przypomniałem sobie, co mi zrobiłaś. Masz palusz.
Wyjechała.
Nie. Stop.
Dobra, dobra.
Stop. Stop.
Dobrze, czekaj.
Ała. Ma 11 w ogóle.
No 11.
No. Nie, nie może. Ma jeszcze minutę. Będzie miała więcej ode mnie. Nie może mieć więcej ode mnie. No jak to tak?
Może mieć, może
Nie
Dobra, dobra,
mieć.
może. Szybko, fokus ją.
zmieniam team. Yoshi może mieć więcej, dawaj.
Dobra,
Ciachaj.
No Paweł.
dzięki.
Ciachaj tam. Utopić szybko. Nie.
Paweł się utopi.
No co za...
<laughs> Dobrze.
Dobrze, Paweł ci idzie.
Dobrze, dobrze.
To jest złośliwość rzeczy martwych.
A co to było martwe, no?
Wszystko. Ogólnie w GTA to większość rzeczy, ale to tak ten.
Przecież to nie, przecież to jest prawdziwe życie w GTA.
Czekaj. A no tak, racja. O, czekaj, cześć Joszelka.
Do abordażu!
O, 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 o.
Ała! No.
<laughs> Musiałem was
Ja se tak
No co wy?
sabotować.
spokojnie jechałem.
Zmieniłem team, zmieniłem team. <laughs>
Jerona, szybko.
Zmieniłem team.
Jeśli jest szansa, że Yoshi będzie miała więcej niż spocony Paweł, to trzeba.
No ma 12 już.
To trzeba to zrobić.
To jest
A,
Dawaj Yoshi.
jakiś ucieka teraz.
okej.
Dawaj Yoshi. <laughs>
Już będzie miała 13 teraz. Dobra.
Dawaj, jeszcze jeden Yoshi.
To jest niemożliwe.
Już więcej niż Paweł chyba.
Jeszcze jeden.
Tak, ja miałem 12 i byłem przy 13.
No, czyli już wygrała. Dobra.
No.
Dobra, znaczy, czekaj, ktoś jeszcze będzie uciekał, nie? Czy nie?
Jeszcze Bertbert.
Aha.
No właśnie.
A, bo tu się nie da.
Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs>
Tak już się czuję zwycięzcą.
Topić tam ją, topić, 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 topić.
Dobra, dobra.
O.
Chyba tam zaparkowała w wodzie.
Ty, czekaj, no daj mi, zrzuć mnie tam, no. Okej.
<laughs> Zrzuciliśmy się.
I tak wygrałam.
O. Jeszcze
Wow, oh
To prawda.
Bert Bert.
yeah.
Jeszcze Bertbert.
O, będziecie... Dobra, to teraz może jakaś przerwa policyjna
Ale wygrałam, bo mam więcej niż Paweł.
Tak.
teraz.
Tak, teraz zdecydowanie musi być przerwa policyjna, także ja wszystkich zapraszam na darmowe pączki.
Nie, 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 na kawę to nie. Dobra.
Więc Ren robi wszystkie 20 punktów.
Darmowe pączki z twojej rączki? <laughs>
Jakie 20?
No wszystkie 20 z 15, nie?
Ale to Bertbert ucieka teraz.
No właśnie tak mi się wydaje, że nie ma.
A jak będę jechał pełną po prostu kulturką, nie przekraczał <laughs> prędkości, to mi darujecie?
No, ja mogę to rozważyć.
Zobaczymy.
Nawet mogę pomóc ci, wiesz.
Okej, nie ufaj policji, okej. Ej, czemu ja jeszcze musiałem odpalić auto, co?
No właśnie, bo ty dopiero kradniesz, jest pod doku.
Dobrze, że nie musiałeś jeszcze do niego wejść, nie?
Aha, i policja od razu wie, gdzie ja jestem.
<clears throat>
No oczywiście.
No. Ej, no jakim cudem? Czemu tam... Co jest?
Ała! No i
Joszelka, czemu was tu nie wy... A, bo...
Siema.
dlaczego ty jesteś sabotażystą?
Are you sure about that?
Jakim sabota... Nie jestem sabotażystą.
Jesteś sabotażystą totalnym.
Nieprawda!
Co?
No prawda.
Bertbert, poczekaj, mam dla ciebie kluski.
Nie.
Impostor Paweł?
Gdzie jest kluska? No impostor jest totalnie.
Ja też chcę. Wow,
No nie!
Ty, czekaj.
<laughs> udało się.
Jak no?
<laughs> Udało się.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Zwykle odbijałem się od ścianek tam i
Dobra,
O, jedzie tam na dół, dobra.
zostawałem w tym. <laughs>
No ja muszę się
No tak,
O, patrz, jak cię tam
odwrócić.
ugrać.
zablokowali w ogóle.
NCIS zatrzymać.
<laughs>
Bertbert, zatrzymaj się. Mam dla ciebie surprise.
O, dzięki.
Chyba muszę się zrespić.
Spoko, ale...
Czekajcie, muszę ruszyć. Spokojnie.
Jak ty musisz ruszyć? Ruszyć to możesz, wiesz. O, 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 o!
Oho, ho.
A, mnie zrespiło, super.
Blok!
Blok, box, stop. Nie wiem.
Dobra, no Joszelka. Nie, to nie to jest bot, dobra.
Co, Joszelka? Co chcesz ode mnie? No ty
Boże.
<laughs> Co?
jeszcze mnie wyzywasz od botów, no paruwa jesteś.
Nie, nie, nie.
O, czekaj.
A żeby ci się przyśniło coś
No, <laughs> dzięki.
Żeby ci się
Jedziemy, jedziemy.
niefajnego.
przyśniło.
A żeby ci się przyśniło twoje najskrytsze marzenie i żebyś się obudził.
Dobra, Bertbert, mam dla ciebie niespodziankę, tylko musisz zatrzymać.
Tak.
Tak.
Nie.
Oh yeah.
Dobra.
Mam prezent dla ciebie, Bertbert.
Gońmy go. What the?
No thanks.
Co to niby jest?
Ren, no jak mogę tak wyskoczyć?
<laughs> No właśnie, bo tam była <clears throat> metalowa roślinka.
Co tam była?
Metalowa roślinka.
Dobra, dobra, wy sobie tam
Okej.
Sprawiła, że sobie saltuje.
gadajcie o roślinkach, a ja sobie jadę.
Jerona.
Dobra, Bertbert,
Dobra.
Tutaj.
poczekaj, bo mam dla ciebie pytanie. Bo chciałabym wywiad z tobą przeprowadzić.
<laughs> Jakie?
Możesz się na chwilę zatrzymać?
Nie, ja już dość wywiadów w życiu <laughs> udzieliłem.
Daj, daj, chodź, chodź.
A ja przeprowadziłem wywiad.
Bo ja chcę.
B, Paweł.
Dobra, dopchaj go, utop go tak jak mnie utopił.
O nie, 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 nie w tą dziurę, nie w tą dziurę, nie, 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 nie.
Dobrze.
Tą dziurę właśnie.
Trzymam. Nie, nie, dobra, dobra, o, dobra, dobra. Mamy to chyba.
Aha!
Dobra, super.
Haha!
A, paluszek, śmierdziuszek.
Haha!
Dobra.
Dobra, szybko, bo się zrespi gdzieś daleko. Po prawej stronie się zrespił.
Ja, zrespił się, zrespił się. O, przejechaliście naszego człowieka.
Nie szkodzi.
No jak to? Nie przejechałem go, został na mas.
A, tak, w sumie racja.
Został na ma.
Okej, czekaj, tutaj chyba tędy.
O, tu jest hopsa.
Ja widzę, widzę.
O, o.
Otwórzcie tą bramę cholerną, no.
Nie ma.
<laughs> Ja tam jedna brama się nie otwiera.
No nie.
Otwiera się.
Tylko z drugiej strony.
<laughs> Otwiera się na pilot, który ma właściciela, bo właściciela nie ma.
Czekaj, weź tam ktoś utop ten.
Więc się nie otwiera.
Gdzie byś chciał?
Co?
No a tu wyjechał!
No co jest?
No i gdzie wy jesteście?
Siema. Ja tu.
No jedziemy przecież cały czas jesteśmy.
Mam lżejsze auto, bo zgubiłem bagażnik.
Ja cały czas na niego czekałam, no.
Ja.
Co za...
O, mam cię, mam cię.
O, dobra, dobra, pa, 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 teraz. Tu będzie tak ciasno, że on tu chyba zostanie utopiony, nie?
No, mogę zostać utopiony.
Chyba że wykmini to samo co ja.
<laughs>
Kurde, ale zanim ja się rozpędzę, to wy już
Dobrze,
Jest!
O,
macie dowody, Błażejek.
dopchaj.
pół.
Ładnie! Bertbert umyty.
Normalnie odbił się jak kulka
Umyty.
Nie, to jest najgorsze.
kauczukowa.
Nie możesz się tym autem zatrzymać.
Woohoo.
To jest wtedy śmierć na
Jupika, je. Tak,
Ej, normalnie tak
miejscu.
no jest.
blisko się zrespił, patrzcie.
Protip, nie
Jak stracić
No.
zatrzymuj się tym autem.
całą prędkość?
Tak samo jak poprzednim samochodem, też się nie wolno zatrzymywać, nie?
No, na barierce.
Tam to było zdecydowanie lepsze.
No, tam to był lepszy samochód, zdecydowanie, a ten to trzeba umyć.
<laughs> To trzeba
No.
<laughs>
No nie, no i zatrzymał mnie do
podrasować.
Tuning!
zera i już jest koniec, nie?
Szybko! Wali ktoś tam! No i tyle.
Aha, tędy się nie da przejechać, fajnie.
Okej, dobra, dobra, dobra. Dobrze,
O
Dawaj, nabieraj
dobrze.
rany.
prędkości, nabieraj prędkości.
No gdzie ten bot wyjechał?
No bo ty to normalnie, no.
Boty do roboty!
Trolują już teraz wszystkich, mam wrażenie.
Bertbert, poczekaj, chodź na chwilę.
No nie, on ma jeszcze to moje, ten mój
O, dobrze się zrespiłem.
No jaki bot?
tunel, nie? O, dobrze, dobrze.
No, serio?
<laughs> Ja nie mogę.
Ale porobieni.
<laughs> No serio.
Serio? <laughs> Normalnie?
To jest normalnie. Impostor to ja byłem tym razem chyba.
No, zdecydowanie.
Dobra. <laughs>
Imposter? To jak tam do was dojechać teraz?
Czekaj, no nie mogę ruszyć.
Firma Impostor dostarczy twoje <laughs> przesyłki w
A Mogus? No.
Dobrze, dobrze, dobrze,
mgnieniu oka.
No nie, no nie, no nie,
ciśnij go tam.
<laughs>
no. Ruszaj, ruszaj.
Trzymaj go! No i co? Jedziesz, chłopie!
Mam gumowe palce, nie mogę go długo przetrzymać, stary.
Jak masz, co masz? Rany, chłopie.
Gumowe palce. <laughs>
To za koleś, nie?
Jakie?
Gumowe. <laughs>
No nie, ja tu mam punkt, no!
Nie!
Nie masz!
Nie masz punktu! 2, 1, 0!
Ej, nie, ta mapa jest kurde nie do zrobienia, serio.
Jest! Słuchajcie, ta mapka jest faktycznie, to jest mapka numer 4, czyli robota Vespucci.
Uff, ale się spociłem.
Jest mega fajna, jak widzicie, wygrałem.
Na razie wygrałam ja.
I tym sobie kończymy. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa.
Ja wygrałam, miałam najwięcej punktów. Pa,
A Mogus.
Razem z Berbertem chyba.
pa, pa, pa.
Cześć, cześć!
Mogus.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunct the pistol that you pay for. This punk the feeling that you.